Prawda, obiecujemy.
Kto z naszego regionu popiera? Jedynie poseł się zajął Rynasiewicz z Leżajska za naszym regionem. Jest następny kandydat na burmistrza Zagórza, Osika. Gdyby to się stało za jego kandydowania, nie byłoby go tutaj jak naszego burmistrza pana Jaworskiego. Nie przyłożyłby paluszka. To samo pisze na blogu.
Wiem.
Ludzie, do czego my zmierzamy? Pracy, chleba i życia w Bieszczadach.
W dalszym ciągu podtrzymuję to, co było powiedziane na naszym poprzednim spotkaniu. To, że my jesteśmy z wami jako samorządowcy, my samorządowcy zagórscy.
Musicie nam wybaczyć, przytrzymamy, po prostu o chleb walczymy już. W momencie, bo i praca, i chleba, bo nikt już o nas nie dba.
Mam nadzieję, że nam Państwo wybaczycie te utrudnienia, bo chodzi o słuszną sprawę. To nie jest jakiś tam... Dokładnie, dokładnie nie chodzi o politykę, tylko chodzi o to, żeby ratować miejsca pracy.
Ilu policjantów zostało dzisiaj zaangażowanych? Słyszałam, że potężne posiłki z Rzeszowa dotarły również do Zagórza.
Nie, z Rzeszowa jest tylko jedna załoga siedmioosobowa, jest 8 policjantów ruchu drogowego i może 10 policjantów Wydziału Prewencji.
Uważa pan, że będzie potrzebna interwencja?
Nie, nie, absolutnie. To jest wszystko, cały proces przebiega bardzo, bardzo spokojnie, bardzo pokojowo.
Mhm. Mhm.
Minęło jeszcze, musicie nam wybaczyć. Dobra, trudno. Bo tylko za chlebem kurwa, nie, już za niczym, tylko za chlebem.
Rozumieją Państwo ten protest?
Tak, zgadzamy się.
Bardzo Wam dziękuję za to, że zachowaliście porządek tak, jak umawialiśmy się. Myślę, że podziękowania należą się kolegom z policji, którzy zabezpieczali i nas, i dbali o porządek, także dziękujemy serdecznie. Proszę Państwa, umawiamy się w sposób następujący. W poniedziałek o 13, tak jak mówiłem, spotykamy się na Alei Cieplińskiego w budynku Urzędu Marszałkowskiego z panem marszałkiem Cholewińskim i mam taką nadzieję, że tam podpiszemy kilkuzdaniowe porozumienie. Jeżeli stałoby się inaczej, no to znowu się spotkamy tutaj. Znowu się spotkamy tutaj, ale już nie w samo południe, tylko spotkalibyśmy się wtedy o godzinie 14:15, tak żeby kilku nawet minutowa blokada spowodowała to, że ostatni samochód to będzie stał na Dąbrówce od strony Sanoka.